Witajcie.
Cześć.
Ruszamy, będziemy też kręcić, jak inni kręcą. Tak chyba się nam to zapowiada.
Już tak. No właśnie, no my, my, bo my ostatnio w ogóle kręcimy. Znaczy ty kręcisz, ja kręcę, ale nie kręcimy razem, a przecież razem...
Kręcimy osobno i czas zacząć kręcić razem.
Tak, zwłaszcza, że razem trochę już kręciliśmy, ale nie kręciliśmy.
Tak jest, no bo przecież przez sporo lat pracowaliśmy z narzeczonymi małżeństwami.
I postanowiliśmy, i to jest też dobry początek do tego, co dzisiaj chcemy powiedzieć, bo jest konkret, słuchajcie, jest konkret w tym, co, w tym, co chcemy Wam powiedzieć, chcielibyśmy. To jest to, że to jest taki też nasz plan trochę, taki mały plan, na razie mały, żeby coś nakręcić, zrobić jakąś serię.
Bo w ogóle dzisiaj będziemy mówić o planach, więc to takie pierwsze postanowienie noworoczne, że coś będziemy kręcić.
Tak, właśnie dlatego. Dlatego to mi się złączyło.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie, to zależy od Was, czy będziecie oglądać, czy będziecie, czy będziecie chcieli, czy...
Tak, ale na razie plan jest taki, żeby nakręcić kilka odcinków, które będą związane z, z planowaniem, z, też z formacją, ponieważ to, to są takie tematy, które są nam bardzo bliskie.
Season one.
I mamy już kilka tematów, chcemy je tak spiąć w całość, a co będzie dalej, to zobaczymy, ale to jest takie też nasze postanowienie. Więc dzisiaj o postanowieniach, o planowaniu, o celach. Takie trzy hasła, które nam się kojarzą z Nowym Rokiem, ale nie tylko z Nowym Rokiem, bo ja tak sobie myślę szczerze, że właściwie każda okazja jest dobra, żeby przypomnieć sobie o tym, jak ważne jest, jak warto, nie? Planować, organizować. I tak na przykład wakacje, też była taka akcja um, wakacje, czas na formację, czyli przypomnienie, że nie wakacje, od, waka- od formacji nie ma wakacji. Tak samo we wrześniu, nie? Też ja na przykład na uBOGAcONej też we wrześniu zachęcałam dziewczyny, co tydzień były takie e, transmisje poranne w poniedziałki, właśnie we wrześniu, że po wakacjach też trzeba nabrać trochę takiej nowej siły. I Wy chyba też tak macie, nie? Że w, w formacji męskiej, że trochę do tego też w różnych momentach zachęcacie.
No tak, każda okazja wydaje się dobra, ale w ogóle może warto zadać sobie pytanie, czy, czy w ogóle, czy warto planować w ogóle.
I nowy kalendarz, to jest też dobra okazja zawsze. Czy warto?
No ale w ogóle trzeba zadać pytanie, czy w ogóle możemy planować. No bo ostatnio wrzuciliśmy taki post na Drodze Odważnych o tym, że zaczynamy nowy rok, nowe plany z Planomaxem, takim to narzędziem dla facetów, dla mężczyzn.
Mhm.
I jeden z postów, który pojawił się zaraz pod spodem, właściwie z komentarzy brzmiał: że ja nie planuję, bo to Bóg planuje i to On ma najlepszy plan na moje życie.
Mhm. No, no.
Więc to jak to jest?
Mhm. Więc ja nie planuję.
Czy my możemy planować, czy nie? Czy to Pan Bóg planuje? Jak to?
Wiesz, ja myślę tak, że mam nieraz <laughs> to doświadczenie, że moje plany się po prostu jakoś tam krzyżują. Na przykład dziecko jest chore, ja coś zaplanowałam, nie mogę tego zrobić, ale wiem, że, że nawet w tym momencie ja i tak chcę, powinnam, dlatego że, że jakby z doświadczenia wiem, że to jest korzystne, tak, że coś jednak zaplanuję, nawet jeśli to się wszystko porozmywa, tak, czyli że sobie jakiś kierunek wyznaczę i coś zrobię. A swoją drogą myślę, wiesz, że no gdzieś Pan Bóg, no ja nie wiem, to jest temat w ogóle szeroki bardzo.
Nie, ja mam dwie, dwie, dwie myśli. Pierwsze, Święty Ignacy, który mówi o tym, że módl się, jakby wszystko zależało od Boga, pracuj, jakby wszystko zależało od Ciebie, więc Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy jednak podejmowali ten trud jakiegoś planowania.
Że no? Tak, tak. Oczywiście. Mhm. Mhm.
Jeśli mamy rozszerzać Jego królestwo, czy, czy nawet naszą miłość rodzinną, małżeńską pielęgnować bardziej, to potrzebujemy też nad tym mieć jakąś kontrolę w cudzysłowie, czyli jakoś to ukierunkowywać, prawda?
Mhm. Tak. I to jest pierwsza myśl, tak?
Tak, a druga myśl jest taka, że, że tak naprawdę oczywiście Pan Bóg nam wyznacza kierunek, nie?
No bo ja też mam jeszcze jedną, no.
I tak naprawdę dzisiaj wiele osób nie ma rozeznanego powołania, nie wie, co ma robić w życiu.
Mhm.
I w tym sensie planowanie rzeczywiście nie ma sensu, bo jeśli ja wiem, do czego jestem powołany, co Pan Bóg chce ode mnie, jeśli rozeznałem, w którym kierunku mnie posyła, prowadzi, to te moje plany też wtedy wpisują się w ten plan, który, który On ma dla mnie.
Mhm. Się w ten większy plan, nie? Wiesz, bo ja pomyślałam jeszcze o jednej rzeczy, jak to powiedziałaś, tą pierwszą rzecz, że no, że jeśli my wierzymy, a wierzymy, że Bóg ma plan dla nas, że Jego planem jest bycie z Nim tak naprawdę, więc ogólnie myślę, że w tych szczegółach no to, to jest mega ważne, ale, no, ale to, to jest jakaś tam droga, a nie cel, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast, że jeśli my o tym pamiętamy, ale też pamiętamy, że jest też walka tutaj konkretna o to, żebyśmy my tego planu Bożego nie zrealizowali, czyli że w moim życiu działa Pan Bóg, ale w moim życiu też działa, działa po prostu zły, zły duch, który, który chce, nie?
Mhm.
No to w tym znaczeniu, no to jeśli ja nie będę nic planować, to mogę mówić, że Pan Bóg tak chciał, ale tak naprawdę skąd ja wiem, czy to Pan Bóg tak chciał, nie?
Tu przypomina mi się ta przypowieść o tym człowieku, który Jezus go podaje jako przykład, który zbuduje wieżę, ale nie przeliczył, ile ma materiałów, czy wybiera się na wojnę, a nie wie, ile wojska ma przeciwnik, prawda?
No tak. Tak, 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 tak. Ma wojska i czy da radę, nie? Mhm.
I oczywiście to się dzieje w kontekście, Jezus wtedy mówi o, tam o tym, że kto się, kto nie bierze swojego krzyża, nie rzuca wszystkiego, nie idzie za mną, czyli pewnym radykalizmie życia, no ale właśnie w ten radykalizm życia wpisane są też nasze plany, nasze wybory.
Tak. Mhm.
I teraz myślę, że problemem, który my możemy mieć dzisiaj, to jest to, że jesteśmy bardzo często mocno przywiązani do tych planów.
Mhm.
I to może być niebezpieczeństwo, tak? No bo jeśli ja idę z, z Panem Bogiem przez, przez życie, to muszę dokładnie mieć gotowość zmiany, prawda?
Tu mam taką elastyczność, nie? Że...
I teraz mam swoje plany, ale chcę je też dopasować do tego, co odkrywam z Panem Bogiem.
Mhm. Ale też muszę być w ruchu, nie? Gdzieś taka była fajna myśl, gdzieś ją gdzieś czytałam, że właśnie no, zmiana kierunku jest, no, że jak jesteś w ruchu, tak?
Mhm.
Nie, nie wiem w sumie, jak to do końca powiedzieć, ale...
I teraz jesteśmy na drodze, o tym też mówimy często.
Znaczy, no tak, ale że, że właśnie, że, że, że i tak jesteś w ruchu i, i wtedy może masz nawet większą możliwość, tak, zmiany, bo jesteś w ruchu, tak, jesteś w stanie to zrobić, więc, więc w tym wszystkim ja myślę, wiesz, Mariusz, że to jest chodzi też w tym planowaniu ważne, żeby widzieć, nad czym powinnam popracować, co jest dla mnie ważne, ale że to jest też takie no właśnie wytyczanie tego kierunku i, i to jeśli, jeśli bym powiedziała tak, że jeśli tutaj nie ma Pana Boga, a dzisiaj też jest taki nurt mocno właśnie, ja planuję moje cele, to, to, to takiego czegoś nie, nie polecamy, ale jeśli w tym jest Pan Bóg, to jest to bardzo, bardzo dobre, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
I On może, zapraszany przez nas, prawda, chociażby przez to, że zaczynam planować, to modlę się, tak? Że, żeby też Pan Bóg mi pokazał, pomagał, nie?
Czyli na początku potrzebujemy, kiedy w ogóle zabieramy się za nasze planowanie, mieć świadomość, jaki jest cel, prawda?
Mhm.
Ten cel ostateczny też. Czyli właściwie, kiedy, to jest nawet tak z perspektywy na, na naszych rodzinnych planów, prawda? Jeśli, nie wiem, planujemy jakiś wyjazd, no to musimy brać pod uwagę, jak to wpłynie na nasze dzieci, jak to wpłynie na edukację, jak to wpłynie na nasz harmonogram dnia.
Mhm.
W sensie, że musimy brać pod uwagę, że te nasze plany, które podejmujemy, cele, one muszą się wpisywać w jakiś taki nadrzędny cel, który, który nam przyświeca na różnych poziomach, tak?
Mhm.
Czasem to będzie tym celem, to będzie troska o to dobro rodziny, a czasem to będzie ta właśnie świętość, do której dążymy.
Mhm. No a to teraz może ma, masz jakieś zapisane plany, tak w konkrecie?
No ja już sobie zapisałem sporo planów. A ja w tym roku po raz pierwszy troszkę to rozmaiciłem. Napisałem sobie i plany, i marzenia, bo stwierdziłem, że jest wiele takich planów, które chciałbym, żeby się zrealizowały w moim życiu, ale wiem dzisiaj, że one na ten moment są jeszcze niemożliwe, prawda?
Mhm.
Ale nie chciałbym o nich zapomnieć, bo są dla mnie na przykład ważne, prawda?
Mhm.
To też taka wskazówka, że, że często mamy pewne marzenia, które też, też mogą być taką Bożą inspiracją, muszą jeszcze ulec próbie czasu i tak, i uleżeć, ale warto też o nich pamiętać.
Muszę się uleżeć. Tak, bo ja pomyślałam, wiesz, kiedy patrzyłam na te swoje zapiski, że moje plany, po pierwsze, to one w każdym roku, przynajmniej w tych ostatnich latach, kiedy tak świadomie staram się też jakiś kierunek wybierać, że one bardzo często są podobne, wiesz, że one, może na coś, na coś innego tam kładę akcent, bo na przykład dzieci rosną.
Mhm.
I na przykład zawsze moim od tych paru lat takim mocnym postanowieniem, celem, kierunkiem jest tworzenie tej naszej rodziny Jezusa, tak jak my to nazywamy też w takim naszym projekcie. Gdzieś to się przyjęło, więc taka rodzina Jezusa, czyli przekazywanie wiary i jakby życie właśnie wiarą, no to, to, to się zmienia w realizacji, jeśli chodzi o wiek dzieci taki, tak, bo co innego już możemy z nimi robić. Ale zawsze to jest ten sam cel, tak? I to nie znaczy, że ja przez poprzedni rok e, nic w tym kierunku nie zrobiłam, że jakby to zaczynam na nowo, ale lubię sobie o tym przypomnieć. Tak samo na przykład nasza relacja też jest dla mnie e, co roku takim nowy rok, przynosi mi też takie przypomnienie o niej, ale no znowu też w zależności od możliwości jakoś tam inaczej ją możemy realizować. I tak samo na przykład modlitwa. Też dla mnie modlitwa, na przykład w tym roku Też mam takie postanowienie oprócz lektury Pisma Świętego z czytań z dnia, to żeby też czytać Stary Testament tak systematycznie, znaczy wiesz, jakby takie lekcje continua, wtedy kiedy, z akcentem, że wtedy, kiedy nie ma Starego Testamentu w czytaniach z dnia.
Mhm.
Nie? I jakby to nie znaczy, że ja nie czytałam Pisma Świętego w tamtym roku, ale że teraz jakby gdzieś na nowo się, nie wiem, rozpalam, tak, i, i jakiś podejmuję nowy, nowy plan.
Czyli tak naprawdę też to jest ważne, że te plany nasze i cele, chyba to jest takie naturalne, że one często w, też muszą w jakimś sensie wypływać z tej rzeczywistości, w której teraz jesteśmy, prawda?
Mhm.
Pewnych potrzeb, które teraz się rodzą, czy poruszeń ducha, tak jak mówisz, nie?
Tak. Mhm.
Że chciałabyś coś tam więcej z tym Starym Testamentem, teraz to ci się rodzi, nie jako y, odpowiedź na zupełny brak, tylko na właściwie pójście głębiej, prawda?
Głębiej, no.
Dalej.
Mhm. Mhm.
Więc, czyli to, to, tak jakby zbierając to, czyli z jednej strony potrzebujemy mieć ten horyzont, dokąd dążymy i te cele jakby weryfikować, prawda, że okej, to, to jest dobry plan, bo to się wpisuje ten cel, który Pan Bóg mnie powołuje, do jakiegoś powołania, który mi dał, a z drugiej strony potrzebuję, żeby te cele były bardzo konkretne tu i teraz, bardzo wyraźne, ale też wynikające z tej rzeczywistości, gdzie teraz jestem, co mam, jakie mam możliwości.
Mhm. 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 Też konkretne. Tak. Nie, nie takie wzięte, wiecie, ja to tak też ostatnio, jak był ten i webinar o tym planowaniu roku i tak dalej, tak miałam takie, takie wiesz, myśl, że, że no czasami próbujemy coś tak z powietrza wziąć, nie? Że na przykład, nie wiem, masz słowo roku.
Mhm, mhm.
Słowo roku wybrać. No i to brzmi fajnie, tu dziewczyny na przykład się dzielą i, i wiesz, taka myśl, że no, no właśnie, że ja sobie to wezmę z powietrza, że, że nie wiem, wezmę sobie mój plan, mój, mój cel, mój, moje postanowienie i konkret z powietrza, że jak to będę robić.
Mhm.
Jeśli nie uwzględnię tego, jakie mam możliwości, no to to się to po prostu raczej nie zrealizuje.
Znamy te zasady, tam smart, takie cele muszą być smartne, prawda?
No.
Czyli realne, konkretne, nazwane, określone w czasie, rzeczywiste, czyli
Tak, tak. Ale też ważne, żeby właśnie tutaj tego nie ma, że, że one są naprawdę ważne, nie? Że one odnoszą się, tak, że są gdzieś, gdzieś, gdzieś nie zamykają się tylko w tym, co, co nie wiem, czasu, który dotyczą, którego dotyczą, tak?
i ważne dla mnie, prawda? Mhm.
Tylko dla nas no, jest to jakieś tam odniesienie do, do, do po prostu do wieczności, nie?
Co roku jest taki społeczny zryw na cele i plany, prawda?
Tak, tak. Siłownie są pełne, jak to już mi mówiłeś, nie?
Do połowy lutego mniej więcej. No właśnie, bo szybko się okazuje, że ten zapał, który mamy i plany, które mamy, postanowienia, pragnienia schudnę, są takie memy, prawda?
Tak, tak. Mhm.
W tym roku schudnę dziesięć kilo, później już jest przekreślone na pięć, potem dwa, jeden i ostatecznie nie udaje się tego zrealizować.
Pięć, tak. Mhm, mhm.
To jak to jest? Jak, jak, czy to w ogóle ma sens, skoro tak naprawdę my cały czas wracamy do tych samych postanowień? Albo dlaczego tak jest, że my te postanowienia stawiamy w ten sposób, że nie jesteśmy w stanie ich zrealizować?
Mhm.
Ale to pokazuje też, że potrzebujemy te cele stawiać bardzo tak umiejętnie, nieświadomie bardzo.
Tak.
To, to nie, chodzi, nie chodzi o samo pobożne życzenie, prawda?
Tak, ale wiesz, ja pomyślałam też, że mhm.
Że patrzę w lustro przed, przed nowym rokiem i myślę sobie, nie no, dziesięć kilo mniej i to jest cel, bach, nie?
Chciałabym być piękniejsza, nie? Cel, tak, tak.
To jest zbyt proste, żeby to mogło się stać prawdziwe.
Mhm.
<laughs> Nie? To, to też wymaga jakiegoś takiego, wymaga pracy. O właśnie, to chyba też jest ważne, że
No właśnie to chciałam powiedzieć, że chyba chodzi Ci o to też, że To, co ja pomyślałam, że tak naprawdę, wiecie, planowanie, yy, stawianie sobie celu, że to jest też praca, która do mnie wymaga... O to ci chodzi?
Tak, też jest czasochłonne.
Namysłu, nie? Tak, bo my mieliśmy, że teraz właśnie z dziewczynami, jak wypełniałyśmy kalendarze, tak gdzieś tam się tym dzieliłyśmy, to wiele dziewczyn właśnie mówiło, że kurczę, zajmuje mi to tyle czasu, nie? Że ja siedzę...
I to nie jest czasem jednorazowe, tylko trzeba musi do tego wrócić, pokreślić, zmienić.
Tak, tak, że to, że to jest po prostu pewien proces, zwłaszcza jak mówimy o roku, nie?
Dokładnie, jakiś proces.
Bo, bo właśnie to jest, myślę, że ta inność po, pomiędzy od tego, co było, co mówiłam, ta wakacje, prawda, też formacja, ale że tutaj mamy jakby całą wizję tomu, wy macie kwartał, mamy tutaj już tom i, i że to jest właśnie takie duże, długie i, i to wymaga czasu, podsumowanie roku, podsumowanie dwunastu miesięcy, to też, żeby zrobić to dobrze, żeby to miało sens, żebym ja mogła z tego wyciągnąć wnioski, to jest praca, a komu się chce?
Mhm. Mhm, mhm.
Można to zrobić tak, nie? Po łebkach, ale jeśli to, mia- jeśli to ma przynosić rzeczywiście e, owoce, jeśli to ma rzeczywiście procentować, to, to wymaga czasu.
Dokładnie. To po, jakiś tam, po, po, pochwal się jakimś celem.
A widzisz, mieliśmy podobną myśl. Celem, no to już powiedziałam, oczywiście co?
Tak ogólnie powiedziałeś, że też na przykład bardziej zadbać o relację z mężem, czyli co na przykład konkretnie, wiesz.
No bo ja, ale ja naprawdę, ja, aha, o, może wiecie co, bo tak, ja na przykład mam tak, że no właśnie te przestrzenie, tak, czyli to tworzenie rodziny Jezusa. Ym, no dla mnie też moje słowo roku jest dosyć ważne, też jeszcze odkrywam. Ale na przykład z takich konkretów, wiesz, ja mam to, że, taką też y, pracę, myślę, że, że wiele osób też podobnie działa, że, że ja po prostu, mój plan, moje cele są też wpisane w pewien rytm, który już został gdzieś tam wcześniej y, rozpoczęty. Czyli na przykład program formacyjny na dwa tysiące dwudziesty rok z Maryją, który już się rozpoczął, trwa, dużą część mam już zrobioną, ale jeszcze większa przede mną, więc jakby to jest pewien mój cel, to jest po prostu, wiecie, zrobienie tego, co jest moim, moim obowiązkiem.
Mhm.
Tak jak mogę sobie wyobrazić, że nie wiem, ktoś jest właśnie na przykład nauczycielem, ma jakąś klasę wychowawczą, tak więc moim celem na ten rok jest bycie właśnie na przykład tą wychowawcą, tak, służenie tym moim uczniom, pomaganie im, prawda, w, i, w, i w rozwoju, i w, w, w nauce. Tak samo no tutaj ja po prostu chciałabym dobrze, z misją, z pasją, z radością wykonać to zadanie, które, które wiem, że będzie mi jeszcze towarzyszyło przez wiele miesięcy, właściwie przez calutki rok. To jest jakby taka rzecz, która, która jest, nie? Która...
Czyli to, to jest bardziej taka misja, którą sobie stawiasz, prawda? I teraz tą misję trzeba było...
Tak, ale właśnie, ale też wiesz, jest takie pytanie właśnie, jak to zrobić, że ja nie chcę tylko tego zrobić, że odhaczyć, dobra, są materiały zrobione, tylko że chcę też uczynić to w jakiś sposób um, służbą, wiesz, gdzieś z taką radością i modlić się za te dziewczyny i modlić się z nimi też mamy takie okazje, że po prostu um, ten sposób jest dla mnie ważny.
Mhm.
Jak ja to zrobię, tak, że mogę, że nie tylko tak odhaczyć.
Mhm, mhm. Czyli nie chodzi o samorealizację celów, ale też jak te cele realizujemy, prawda? No to też jest fajna, fajna myśl.
Tak, tak, bo no czyli to też tak, to takie bardzo też myślę chrześcijańskie, że nie tylko to, co, nieważne to, co robię, ale ważne jak to robię, z jaką miłością. I to jest taka jedna rzecz, a druga rzecz, wiesz, ja mam takie plany, trochę marzenia, chociaż myślę, że, że dosyć już raczej konkretne, czyli na przykład nowy program formacyjny, No jakieś tam takie rzeczy, nie?
Mhm, mhm.
Które, które będą wymagały jeszcze trochę rozeznania, pracy, przysią- przysiądzenia do tego i, i sobie to jakoś tam stawiam. I też, ale też chcę, żeby to była część tak z serca, nie? I z ducha, i żeby to nie było tylko takie, że chcę zrobić program, bo wypadałoby zrobić nowy program. Czy wypadałoby napisać książkę, czy wypadałoby nagrywać filmiki. Ale nie, to tak chcę, żeby to było takie z serca.
To, co powiedziałaś, jest, to jest, jest mega ważne.
Mhm.
My często mówimy w formacji z mężczyznami, że droga jest ważniejsza niż cel, bo my się koncentrujemy na tych słupkach, wynikach, na osiągach, na rezultatach i często przez to się oceniamy i wartościujemy.
Mhm.
A prawda jest taka, że warto sobie w tym planowaniu postawić te kamienie milowe, czyli te krótsze odcinki po to, żeby zastanowić się, jak dojść do tego celu, jak będzie wyglądać ścieżka, jakie wartości chcemy zachować, czym chcemy żyć po drodze.
Mhm. No i że czasem wynik nie jest wymierny, tak? Nie, nie powiesz, nie wiem, ile sprzedałeś, ile ci tam urosło coś, tylko...
Dokładnie. Często też po, po drodze zmieniasz ten cel.
I w ogóle każdy chyba cel, taki długofalowy, który jest związany z jakąś tam wartością, że to jest fajne, na przykład w roku, ja to lubię też w, w kalendarzu, że mamy, mamy też jakieś takie przystanki, chociażby przystankiem może być miesiąc. W kalendarzu kobiety mamy planery na miesiąc, które zachęcają do tego, żeby właśnie przysiąść, spojrzeć na miniony miesiąc, na ten następny, zapisać coś dla mnie ważne, też są takie pola do tego. I, i żeby po prostu, jak mam jakiś cel, to żeby nawet nie, że ja teraz przez rok będę czytała Pismo Święte na przykład. Chociaż no, powiedzmy, że ja, ja mogę mieć taki cel, ale żebym bardziej widziała to, że przez ten miesiąc, tak? I teraz po miesiącu, nie, jestem w stanie zobaczyć, na przykład jeśli ja, mi też to bardzo pomaga, jak sobie gdzieś tam zapisuję, że tu nam się udało, tak nie, modlitwa małżeńska, tak?
Mhm.
Że odhaczone, odhaczone i na przykład widzę, monitoruję, tak?
Dokładnie.
Nie?
<laughs>
<laughs> Że na przykład tu, tu, tu i tu nie było. I teraz dlaczego nie było, nie? Że też jestem w stanie zobaczyć, co się takiego dzieje, a jeśli ten cel jest dla mnie ważny, no to chcę, żeby była kontynuacja, że tego nie ma w danych momentach.
Często, żeby osiągnąć pewien cel, muszę coś jeszcze innego po drodze wykonać, prawda? Jakąś pracę, jakąś przestrzeń i często właśnie tak jak mówisz, kiedy zaczynam to realizować, dopiero się okazuje, że czegoś brakuje albo czegoś jest za dużo.
Tak, ale ja tego nie widzę na początku, nie? Mhm. Tak, więc ja myślę, że taka perspektywa właśnie krótsza, nie? Że, że dobra, w tym miesiącu to robię, przystanek, sprawdzam, yy, no i na kolejny miesiąc może być dokładnie to samo postanowienie, a może z jakąś małą modyfikacją, że na przykład robię to zawsze, na przykład rano, bo na przykład widzę, że jak się zmobilizuję rano, to już idzie to lepiej, tak?
Tak.
Że na przykład wieczorem, no na przykład gorzej, nie? Więc to jest fajne.
Na przykład naszym takim planem, który mamy w tym roku, właściwie takim rozeznanym, który jeszcze doprecyzowujemy, jest wyjazd na taką, jeszcze wam nie powiemy gdzie, ale na miesiąc, na takie misje. W każdym razie nie tak blisko wcale, za granicę. I to jest, to jest maj. I tak naprawdę ja sobie też zapisałem, że my potrzebujemy sobie już... To, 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 tak, to, to nie jest tak, że w maju jedziemy, prawda?
Przygotować się na to, nie? Mhm.
Tylko w każdym miesiącu musimy wykonać jakąś pracę.
Tak, tak, tak. My mentalnie już tam jedziemy, nasze dzieci już tam pojechały.
To oni już tam są, tak, tak, oni tam są.
<laughs> Stefan już ma spakowany plecak.
Codziennie pakuję, ale tak naprawdę my potrzebujemy sobie zrobić takie małe kroki na każdy miesiąc, co my chcemy się nauczyć, co chcemy poznać, jak się przygotować, co my chcemy też tym ludziom nam powiedzieć, poznać tych ludzi, poznać ich kulturę.
Tak. Tak, tak, tak. Wiesz, ja już czuję, jak my z, z, z tym nowym rokiem, ja po prostu naprawdę czuję, że to już jest tak blisko, mimo że jeszcze ile rzeczy tak. mamy bliżej.
Tak, tak.
Nie? Jakieś mamy też jeszcze jakąś konferencję, jakieś e, rekolekcje, ale to jest dla mnie już bardzo blisko. I też, tak jak mówisz, no, że to jednak wymaga też przygotowania.
Wpisałem sobie też taki mały cel. Z chłopakami będę uczył ich grać na ukulele.
Ukulele, o tak.
Już chłopaki dostali. Ja mam Van Gogha. Może kiedyś wam pokażemy. Albo zagramy coś, jak z chłopakami nauczymy. Też jest fajne, mhm. że te postanowienia, one wtedy są łatwiejsze w realizacji, kiedy one są wypowiedziane wobec kogoś.
Tak.
Prawda? I to ja się przed kimś zobowiązuję, dużo mi te, ta motywacja zewnętrzna jest bardzo ważna.
Mhm. Ale też to jest po prostu wsparcie, jak, zwłaszcza od osoby, która, która chce Twojego rozwoju, chce, żebyś ten cel osiągnął, bo też wie, że jest dobry, no to jest fajne. Na przykład teraz, jak Ty odmawiasz Pompejankę w taki sposób bardzo aktywny, e, czyli e, też jeżdżąc na rowerze, tak?
Tak, razem z chłopakami, z liderami mamy takie wspólne wyzwanie.
Tak. Więc ja myślę, że to w ogóle też dla Was jest motywacja właśnie tak jak mówisz, e, w Waszym gronie, tak? Że razem to, to wyzwanie, tę modlitwę podejmiecie, ale nawet to ja, ja się czuję też taka, no chcę być dla Ciebie wsparciem, tak? Więc nie, na przykład były takie wieczory, że mówię, to może teraz Ty idź, tak, że nawet sama Ci jakoś przypominam, żeby to na przykład nie zostawiać na północ, kiedy już będziesz zmęczony, tylko żeby to też jakoś włączyć w, w, w to, nie?
Mhm.
Że też ja jestem dla Ciebie wsparciem, ale tak samo kiedy ja odmawiałam Pompejankę znowu w wakacje, tak, to, to też, też byłeś dla mnie wsparciem, też, też mi, nie wiem, nawet to, że czasem, że zapytałeś, a którym, w którym dniu jesteś, nie? Ja tam się, nie wiem, mówię trzydziestym, już wow, to już dużo, nie? Że tak, to było fajne. Czy że po prostu widziałeś, że, że się modlę i mnie zostawiałeś, tak, dawałeś mi po prostu przestrzeń, czy modliłeś się ze mną w samochodzie, były takie dni, że właściwie codziennie przynajmniej jakąś cząstkę ze mną odmówiłeś, część całą.
Tak, tak. To ma, działa na, na wielu płaszczyznach, nie? Pamiętaj, pamiętasz, że my zaczynaliśmy,
I to, i to jest takie fajne, nie? Bo wtedy na przykład, nie wiem, modliłeś się po prostu różańcem ze mną więcej. No.
zaczynał się ten rok, no to każdy z nas jakby osobno trochę przygotował pewne plany, ale potem usiedliśmy, trochę pogadaliśmy.
Tak, idźmy razem. No bo nie da, nie da się w małżeństwie planować zupełnie samotnie.
Ale też mi chodzi o to, że nie wiem, mam jakiś pomysł na siebie nawet w małżeństwie i to raz, że można to zweryfikować w takim sensie, że żona ci powie, że nie, nie, nie mamy na to czasu, ale też żona ci powie, nie wiem, to, to może na, na ten moment nie jest dla ciebie na przykład, nie?
Żeby go zweryfikować. Mhm.
Więc sam, w ogóle sam celowość danego, danego planu, czy ona w ogóle warto to, za to się brać.
Mhm. Mhm.
Więc to takie, więc z jednej strony to jest taka pewna weryfikacja, ciągłe myślenie, jesteśmy razem, więc planowanie razem też ostatecznie, a z drugiej strony wspieranie się, bo składam tą deklarację wobec kogoś, nie tylko wobec siebie. Często jest tak, że my po prostu łatwo sobie siebie usprawiedliwiamy, prawda?
Tak.
Odpuszczamy sobie, ale jak wiesz, że już komuś to obiecałeś, przed kimś się zobowiązałeś, no to jest to łatwiejsze tak naprawdę, tak?
Tak, jest, jest, tak, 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 tak.
Łatwiejsze do, do realizacji, nie?
Mhm.
Chodzi mi o to, że tak pomyślałam ostatnio a propos tych filmików, że mamy takie przekonanie chyba, że jest trochę tematów, które chcemy, którymi chcemy się podzielić, które wydają nam się ważne, chociażby po to, żeby je poruszyć, żeby Was poruszyć też do pomyślenia o tym, nie?
Mhm.
Do czegoś zachęcić. Natomiast właśnie wracając też ostatnio takimi myślami, moimi myślami do naszej historii, do tego, jak dużo robiliśmy no, na początku tej naszej drogi takiej też służby razem.
Teraz też robimy dużo.
Tak, tylko że teraz robimy oddzielnie <laughs> i nawet mieliśmy ostatnio przerwę dosyć długą w kursach przedmałżeńskich, nie?
Mhm.
Prawie rok. E, więc to było, to było długo. Ale ja też widzę to jako taki, taką też okazję, żebyśmy my też zrobili coś razem i też przed tymi naszymi misjami.
Zaczynaliśmy, zaczynaliśmy od bloga dawno temu, kiedy jeszcze nikt tego nie robił.
Niektórzy nie wiedzieli, co to jest blog. Ja też zresztą pamiętam, wiedziałam.
Tak jest. Kończymy na vlogu, którego już wszyscy robią.
Tak, my jesteśmy już opóźnieni i w ogóle
<laughs> Tym razem, ale ym, nie szkodzi. Działamy.
działamy. Także zapraszamy Was serdecznie do e, subskrypcji tego kanału, który powstał, a powstał dlatego, że w sumie nie chciałeś, żeby były filmiki na Ubogaconej.
Tak. Nie, nie chciałem. Nie chciałem, żeby mężczyźni czuli się źle wchodząc na pro- profil ubogaconej.
No właśnie. Tak, a ja sobie pomyślałam, no nie, nowy profil, ale na, na odważnych ja też nie <laughs> chciałam być. Więc no niestety tutaj jakiś kompromis zrobiliśmy, co? Bo to nie jest, dla mnie to nie jest synergia, tak, ja wiem.
Synergia, powiedziałbym, lepsze. Coś, zrodziło się coś nowego.
Zrobiłeś coś nowego, jeszcze nie wiem, jak to się nazwie.
<laughs>
Ale zaraz nazwiemy, ale wy już wiecie.
Nie wiem, ale coś przy kawie pewnie.
E, więc ym, jeśli macie ochotę zostać na dłużej, to zapraszamy do subskrypcji. Na pewno przez najbliższe tygodnie będziemy co tydzień wrzucać filmik z tego cyklu planowania i w ogóle takich um, inspiracji wokół formacji, ale związanych też z planowaniem. I co będzie dalej, to zobaczymy. Możliwe, że będzie coś więcej. Mamy, mamy na to chyba taką też zgodę, ale to jeszcze będziemy weryfikować w drodze.
Tak jest. I motywacja jest.
A że już ruszyliśmy, no to zobaczymy, w którą stronę skręcić, czy dalej prosto, czy do góry.
Tak jest.
Bardzo Wam dziękujemy i pozdrawiamy Kasia i Mariusz Marcinkowscy przy kawie.
Dziękujemy za dzisiaj. Do zobaczenia przy kawie.
Oczywiście zawsze przy kawie nas spotkacie. Oczywiście kawa od Ubogaconej.